Już po raz szósty przy współpracy z Urzędem Marszałkowskim Województwa Wielkopolskiego i Urzędem Miasta Klub Sportów Ekstremalnych OnSite zorganizował ogólnopolskie zawody wspinaczkowe. Ponad 100 zawodników z całej Polski rywalizowało w dwóch konkurencjach.
W sobotę odbywały się konkurencje wspinania na trudność na ścianie wspinaczkowej około 8-metrowej. Jest to wspinanie z liną, pokonywanie trudności kilkumetrowych w przewieszeniu z asekuracją dolną. Dzisiaj natomiast odbywają się konkurencje boulderingu, które polegają na wspinaniu się do 3 metrów bez zabezpieczenia linowego. Charakteryzują się wykonywaniem ekstremalnych, trudnych ruchów w ułamkach kilku sekund. Należy przejść drogę, która tak naprawdę ma kilka przechwytów.
Mimo iż trasa, którą pokonać mieli zawodnicy w drugim dniu zawodów, okazała się zbyt łatwa dla tych, którzy na co dzień zajmują się wspinaczką, to i tak nie zabrakło emocji, a przede wszystkim dobrej zabawy.
Są to zawody towarzyskie, nie są to zawody pucharowe, żadnej rangi tam Pucharu Polski bądź Mistrzostw Polski, więc jest przednia zabawa, każdy na pewno tutaj znajdzie coś dla siebie, jest kupa wspinania, także jest bardzo przyjemnie.
Przy okazji zawodów szukaliśmy także podobieństw i różnic pomiędzy wspinaniem się na sztucznie utworzonej ściance, a uprawianiem tego sportu w prawdziwych górach.
Sztuczne ściany starają się jak najbardziej naśladować skały, takie było założenie, ponieważ to ma niby przygotować nas do wspinania w skałach, więc jak widzimy ta skała, ta ściana jest zrobiona właśnie na kształt takiej sztucznej skały, od razu ma tarcie, ma jakąś rzeźbę i tak dalej. Jest też dużo różnych ścian z samą płaską płytą, prawda? Czyli na przykład ta jest taką imitacją skały. Więc myślę, że jeżeli ktoś ma dobrą wyobraźnię, to może sobie właśnie dobrze wyobrazić, że wspina się w skałę.
Dla Moniki Prokopiuk, która na poznańskich zawodach zdobyła pierwsze miejsce, to jednak zupełnie co innego.
Wspinanie w skałach. Ja w skały jeżdżę na odpoczynek, odpoczywać tak naprawdę, na wakacje, na wczasy, a wspinanie na panelu czy na zawodach traktuję tak bardziej poważnie.
Poza Moniką Prokopiuk w zawodach antygrawitacja najlepsi okazali się w kategorii mężczyzn Jędrzej Kowal z Wrocławia, wśród juniorów reprezentant Łodzi Aleksander Raczyński. Spośród licznej grupy Wielkopolan najlepiej zaprezentowali się Marcin Tomaszewski z Jarocina i Oskar Przygoda z Gniezna, którzy w swoich kategoriach zajęli drugie miejsca.